Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad.
Witajcie serdecznie na kolejnym filmie. Jestem właśnie w muzułmańskim regionie autonomicznym na wyspie Mindanao. Pewnie część z Was zada sobie od razu pytanie, czy jest tu bezpiecznie. Podobno nie, ale jeśli widzicie tego gniota, to znaczy, że nic mi się nie stało. Zaraz będę jechał do stolicy muzułmańskiego Mindanao, miasta Cotabato, gdzie mieszka też siostra mamy Marifel. I właśnie jakieś 3 tygodnie temu Marifel rozmawiała z tą ciocią. Ja wtedy nie miałem jeszcze w planach nawet odwiedzić tego regionu. Także na pewno nie mówiła tego, żeby nas straszyć. A powiedziała, że w mieście jest właśnie bardzo niebezpiecznie. Tutaj koza, którą cały czas będziecie słyszeć w tle. Zaraz przejdę tam dalej. A tak prezentuje się różowy meczet. Jest to taka okoliczna atrakcja turystyczna. Wygląda naprawdę ładnie. Chociaż muszę przyznać, że przydałoby mu się odświeżenie. Jak pewnie widzicie, farba odchodzi w wielu miejscach, a mogłoby to wyglądać jeszcze lepiej. Tutaj brama wjazdowa. Nie ma oczywiście żadnego biletu wstępu, ale za to jest setka dzieciaków, które próbują coś sprzedać. Udało im się sprzedać mi taki magnes. Pewnie trochę przepłaciłem, bo kosztował 100 peso, czyli trochę ponad 6 zł. No i cyk, tak wygląda meczet z drugiej strony. Nie wiem, czy wyciągać drona, ale chyba będę oszczędzał baterię na wielki meczet w Cotabato, gdzie pewnie zaraz się przeniesiemy. No i to tyle, co mogę wam tutaj pokazać. Do środka nie można wchodzić, tym bardziej, że trwają teraz modlitwy. No i przenosimy się w czasie jakieś 2 godziny. Jestem już pod wielkim meczetem w Cotabato. Tak wygląda meczet. Oczywiście na wejściu, jak człowiek, zapytałem się, czy mogę nagrywać, czy mogę latać dronem. No i na początku odpaliłem drona, polatałem chwilę i przyszedł pan sekretarz tego meczetu. No i powiedział, że jednak latać nie mogę. Nagrywać kamerą mogę, ale latać już nie. Więc z drona za dużo nie nagrałem. Głównie pobawiłem się z dzieciakami.
Jest to największy meczet na Filipinach pod względem powierzchni. Może pomieścić 15 tysięcy wiernych. Natomiast w mieście Marawi, gdzie mam nadzieję, że zobaczymy się później, znajduje się meczet, który może pomieścić 20 tysięcy wiernych. Dlatego ten meczet, który teraz widzicie, jest największy pod względem powierzchni, natomiast drugim pod względem ilości wiernych, których może pomieścić. I budowa została ukończona w 2011 roku, więc całkiem niedawno. Wychodząc z meczetu podszedł do mnie jeszcze pan sekretarz, pogadaliśmy jakieś 20 minut i powiedział mi to, co wszyscy muzułmanie w okolicy. Jest tu bezpiecznie, ale... I zawsze pojawia się to ale. I on powiedział, że jest tu bezpiecznie, ale uważaj na złych ludzi. A parę godzin wcześniej, jak rozmawiałem z innym muzułmaninem, to powiedział mi, jest tu bezpiecznie, ale jeśli nie masz wrogów. Także wszyscy niemuzułmanie mówią mi, że jest tu niebezpiecznie, a wszyscy muzułmanie mówią, że jest tu bezpiecznie, ale. Powiedziałem mu, że kupiłem sobie właśnie jakiś tydzień temu namiot i podróżuję teraz po całej wyspie Mindanao, śpiąc w różnych miejscach. A on zaproponował mi, że mogę się tutaj przespać na trawie pod meczetem i powiedział dosłownie, że gwarantuje, że nic mi się tu nie stanie. I oczywiście podziękowałem, widząc też wcześniej, że jest to taka bardzo nieciekawa okolica. Jeszcze odnośnie bezpieczeństwa to powiem wam, że ja wjeżdżając rano do tego muzułmańskiego regionu autonomicznego nie byłem jakoś źle nastawiony, nie myślałem, że na pewno jest tutaj niebezpiecznie. Po prostu wjechałem tam na luzie. Jak wiecie, wszystko rozgrywa się w naszej głowie i na pewno gdy nastawiłbym się jakoś negatywnie, to później nie czułbym się tam bezpiecznie. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to ogromna ilość checkpointów. Nigdy wcześniej w żadnym regionie na Filipinach nie spotkałem takiej ilości tych punktów kontrolnych. W sumie powinienem jeszcze powiedzieć, co to są te checkpointy dla osób, które nie wiedzą. Są to po prostu takie punkty kontrolne na drodze i zazwyczaj jest to policja, która sprawdza tylko, czy mamy kask i czy mamy prawo jazdy. No a tutaj prawie wszystkie checkpointy były wojskowe, czyli na drodze stoi kilku albo kilkunastu żołnierzy i zazwyczaj nie zatrzymują nikogo, ale jeśli widzą, że na przykład ktoś ma jakieś duże bagaże, tak jak na przykład ja na skuterze, no to wtedy na przykład mogą zajrzeć do plecaka i sprawdzić, co tam ta osoba przewozi. Ja z tego powodu, że zawsze jestem tak załadowany na skuterze, no to zazwyczaj ściągam okulary i opuszczam w dół kominiarkę, żeby właśnie widzieli, że to jest białas i żeby mnie nie zatrzymywali. Także jak mówię, duża ilość checkpointów, ale takich checkpointów, które naprawdę robią wrażenie. Często na tych checkpointach widziałem takie wojskowe wozy opancerzone, coś takiego jak nasz Rosomak, czyli 8 kół i jakaś taka wieżyczka, także robiło to naprawdę duże wrażenie. A poza dużą ilością checkpointów to następne, co zwróciło moją uwagę, bo rzadko widuję to na Filipinach, ogólnie rzadko widuje się w innych częściach Filipin niż Mindanao, to ogromna ilość meczetów. Także naprawdę jadąc jakieś, nie wiem, może 2 godziny na skuterze widziałem ich kilkadziesiąt, ale nie są to takie duże meczety jak powiedzmy u nas kościoły, tylko zazwyczaj są to takie małe meczety, nie wiem, coś takiego jak dom parterowy i część z nich była naprawdę piękna, ale było też dużo takich, które są już jakieś zaniedbane albo opuszczone. Wjeżdżając do miasta Cotabato, czyli stolicy tego autonomicznego regionu, myślałem, że większość kobiet będzie nosiła jakieś okrycie głowy, a zakrytą głowę czy włosy miała może co 10. kobieta w mieście, które liczy sobie około 400 tysięcy mieszkańców, a około 80% z nich to właśnie muzułmanie. Muszę wam powiedzieć, że w tym mieście Cotabato rozbawiła mnie jedna rzecz, bo przejeżdżałem koło jakiejś szkoły i właśnie często gdzieś tam przy szkołach na Filipinach wisi taki baner ze zdjęciami studentów, z absolwentami lub na przykład z najlepszymi uczniami z całego roku lub klasy. I na tym właśnie banerze było parę uczennic czy studentek, które miały ubrany nikab. Jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, to jest mnóstwo tych różnych muzułmańskich nakryć głowy. Hijab to powiedzmy jakaś chusta, która zakrywa włosy. Nikab zakrywa całą głowę, ale widać tylko oczy, a burka to zasłania już zupełnie całą twarz. W oczach kobieta ma po prostu jakąś tam siateczkę, przez którą podobno mało widać. Więc wyobraźcie sobie te zdjęcia dziewczyn noszących nikab, czyli widać im tylko oczy. Ja w sumie sobie tylko tak pomyślałem, że ta dziewczyna pokaże za 20 lat swoje zdjęcie swoim dzieciom czy komukolwiek innemu i powie: zobacz, to ja w czasach studenckich, a tam jedyne co widać to same oczy. Witajcie po raz kolejny. Nastąpił skok w czasie i przestrzeni. To, co widzieliście przed chwilą, czyli meczet, nagrywałem równo tydzień temu. I przez ten ostatni tydzień sporo się działo, także Musimy sobie wszystko uporządkować, o wszystkim wam teraz opowiem. Ogólnie to kupiłem sobie ostatnio namiot, ale o tym opowiem wam w następnym gniocie, bo teraz chcę skończyć ten temat muzułmańskiego Mindanao, więc przenieśmy się tydzień wstecz. Po wizycie w meczecie udałem się w góry w poszukiwaniu jakiegoś miejsca, gdzie mogę rozbić swój namiot. Niestety zajęło mi to sporo czasu, ale na szczęście w końcu coś znalazłem. No i wszedłem do środka. Pani, która tam pracowała, zawołała, jak się później dowiedziałem, menadżera. No a pan menadżer okazał się bardzo ciepły, jeśli wiecie, o co mi chodzi. No i wejściówka razem z basenem i noclegiem kosztowała 250 peso, czyli jakieś 16 zł. Pogadaliśmy jakieś 20 minut z panem menadżerem. Okazało się, że są tam domki do wynajęcia. Jeden taki domek kosztuje 2,5 tysiąca peso za noc, czyli jakieś 160 zł. I w pewnym momencie ten pan menadżer pyta mnie swoim specyficznym głosem: a co byś powiedział, jeśli zaproponowałbym ci taki domek na jedną noc za darmo? I uwierzcie mi, ja od razu wyczułem, co ten ciepły menadżer ma na myśli, także od razu podziękowałem i powiedziałem, że prześpię się w swoim namiocie. A on powiedział, że płacę teraz za jedną noc, ale już więcej płacić nie muszę i mogę zostać w tym miejscu ile chcę. W końcu mogę nagrać widok z tego resortu, bo widać coś innego niż same chmury. Ja jestem około 400 metrów nad poziomem morza, a przede mną muzułmański region autonomiczny. Ja znajduję się na granicy. Przyjechałem stamtąd, z samego południa wjeżdżałem do tego regionu. No a w dole powiedzmy widać jakąś równinę, pola ryżowe, a tam pewnie bardzo słabo to widać, bo za szczytem znajduje się miasto Cotabato, a dalej już tylko morze. Przeszedłem tutaj jeszcze kawałek dalej. Tam cały czas w oddali widzicie morze, jakąś małą wysepkę i w tamtą stronę zaczynają się już góry i tam gdzieś daleko za górami miasto Marawi. Także zostałem tam jeszcze aż 4 noce. Z tego powodu, że popsuła się pogoda, jest teraz pora deszczowa. Pogoda jest bardzo nieprzewidywalna, a ja jeżdżąc na skuterze nie mogę sobie po prostu pozwolić na to, że będę podróżował cały dzień w deszczu. Także poczekałem te 4 noce, przeczekałem te deszcze i wtedy już wyruszyłem do miasta Marawi. A wy właśnie teraz widzicie jeszcze jakieś ujęcia z drona z tego resortu właśnie, gdzie spędziłem 4 noce. Zapakowałem cały swój bagaż na skuter i ruszyłem w stronę Marawi. Podróż tam zajęła mi ponad 4 godziny. Po drodze było sporo checkpointów, Ale zostałem zatrzymany tylko raz przez wojsko. Od tego checkpointu do Marawi zostało jakieś 2 godziny jazdy. Teraz widzicie już samo centrum miasta Marawi. A dlaczego tak wygląda, to opowiem wam już za chwilę. No i przez te 2 godziny jazdy widziałem parę albo kilkanaście kobiet bez żadnego zakrycia głowy, ale myślę, że po prostu to nie były muzułmanki, bo wiadomo, że muzułmanie nie stanowią tam 100% ludności. Chociaż w mieście Marawi, które liczy sobie 260 tysięcy mieszkańców, aż 95% to muzułmanie, a samo miasto uznawane jest za centrum islamu na Filipinach. W sumie powinienem powiedzieć jeszcze o tym, ilu muzułmanów mieszka na Filipinach. Jest to około 7 milionów, co stanowi 6% całej populacji. No i mogłoby się wydawać, że jest to mały procent, ale mieszkają oni głównie w regionie Mindanao i w tym właśnie regionie stanowią już około 25% mieszkańców, czyli co czwarty mieszkaniec Mindanao to właśnie wyznawca islamu. Ale są też miejsca, gdzie muzułmanie stanowią 100% albo prawie 100% mieszkańców, takie jak na przykład właśnie miasto Marawi i okolice, czy archipelag Sulu. I koniecznie trzeba powiedzieć jeszcze o tym, że muzułmanie byli obecni w tamtym rejonie przed przybyciem Hiszpanów, czyli jeszcze przed przybyciem katolickich misjonarzy. A najstarszy meczet na Filipinach, jeśli się nie mylę, pochodzi z 1380 roku i znajduje się właśnie gdzieś tam na archipelagu Sulu. A teraz przenieśmy się do 2017 roku i wydarzeń, z których to właśnie miasto jest znane na całych Filipinach i nie tylko. No i ogólnie, żeby nikogo nie zamęczać, to opowiem wam wszystko w dużym skrócie, a liczby, które są tam gdzieś dostępne w internecie, będę zaokrąglał. Jest też mnóstwo filmów na YouTubie z samych walk, bo jest to rok 2017, więc całkiem niedawno. Więc przenieśmy się już te 8 lat wstecz. Siły rządowe próbują schwytać lidera organizacji terrorystycznej, który ukrywa się właśnie w mieście Marawi. Wpadają oni w zasadzkę i tak właśnie rozpoczyna się konflikt, który potrwa następne 5 miesięcy. Terroryści zajmują kluczowe punkty w mieście i wywieszają czarne flagi ISIS, czyli Państwa Islamskiego, a samo miasto ogłaszają właśnie prowincją Państwa Islamskiego. No i słuchajcie, nie jest to paru terrorystów, a około 1000 bojowników, którzy przejmują kontrolę nad miastem. Walki, tak jak mówiłem wcześniej, trwały równe 5 miesięcy. Były bardzo intensywne, a wojsko filipińskie między innymi używało artylerii i bombardowań. Także całe centrum miasta zostało praktycznie zniszczone. 90% Budynków właśnie w centrum miasta przestało istnieć. No i pewnie, jak się domyślacie, terroryści przegrywają, ginie około 1000 bojowników. W walkach ginie też prawie 200 filipińskich żołnierzy i około 100 cywilów. Przede mną meczet, o którym mówiłem wam wcześniej. Może pomieścić 20 tysięcy wiernych, więc pod tym względem jest największy na całych Filipinach. Patrzcie, ile ten budynek ma w sobie dziur po kulach, a tam chyba trafił jakiś pocisk, bo widać taki rozprysk dookoła. A przede mną jezioro Lanao, drugie największe jezioro na Filipinach. Ma 340 km kwadratowych i co ciekawe, znajduje się na 700 metrach nad poziomem morza. Ja nagrywałem jeszcze właśnie swoje osobiste przemyślenia po wizycie w tym mieście, bo spotkały mnie dwie nieprzyjemne sytuacje, ale pomyślałem, że planuję zrobić jutro, czyli w poniedziałek, swoją pierwszą transmisję na żywo. Myślę, że będzie to około godziny 17-18 czasu polskiego, o ile oczywiście będę miał dobry internet, bo jutro będę się gdzieś przemieszczał. Także jeśli chcecie dowiedzieć się o tym, co spotkało mnie w mieście Marawi, no to zapraszam Was jutro na transmisję na żywo.